Pomysł istnieje w Europie już od wielu lat. Duże muzea jak dawne Muzeum Berlińskie Dahlem, teraz skomasowane w duże muzea berlińskie, jak Uffizi, jak Muzeum Brery w Mediolanie, organizują już jako stałe szkolenia przygotowywane przez historyków sztuki dla dzieci w różnym wieku, w różnych grupach wiekowych, jak również i dorosłych, ażeby mogli doświadczać sztuki, a nie tylko sztukę tworzyć, bo osoby niewidome bardzo piękne rzeczy potrafią stworzyć, wyrzeźbić, namalować, ale dużo trudniej jest przekazać wiedzę o sztuce historycznej.
Chcieliśmy, żeby w tych zbiorach, które udostępnimy dzieciom, znalazło się jak najwięcej różnorodnych przedmiotów. Dlatego mamy tutaj sztukę kościelną, rzeźby, naczynia liturgiczne, monstrancja dziewiętnastowieczna. Są również elementy dekoracji zewnętrznych, dekoracji budynków. Mamy bardzo ciekawy przykład dachówki kalenicowej. Są przedmioty z metali, odlewy, fragmenty przedmiotów kutych. Nastawiliśmy się na różnorodność tych, tych obiektów muzealnych, tak aby można było dzieciom pokazać, w jak różnej formie artyści wypowiadali się.
Jest dziecko w stanie rozpoznać coś, czego my nie jesteśmy w stanie zupełnie, drewna gruszy, drewna dębu czy lipy. Tutaj cała bogata snycerka gotycka i nie tylko. Oryginalny marmur biały jest w stanie dziecko rozróżnić dotykiem od oryginalnego marmuru czarnego. Różnią się temperaturą. Na terenie naszego uniwersytetu ja podążam tylko skromnie za panem profesorem Markiem, który otwarł to zainteresowanie wielkimi zdolnościami, jakie mają osoby czy dzieci niewidome. I to jest tylko mój jakiś tam skromny wkład do tego, co już tutaj nasza alma mater ma i, i z dużym autorytetem.
Od dzieci uczę się przede wszystkim sztuki improwizacji i tego, że popadanie w rutynę nie jest dobre, bo wtedy przestaje się być czujnym. Dla mnie to jest bardzo wartościowa lekcja. Lekcja tego, jak właśnie postępować w sytuacjach zupełnie nowych, kiedy trzeba wyjść poza schemat i poza ramy wykładu uniwersyteckiego i powiedzieć coś czasami w prostych słowach, ale y, takich, które skłaniają nawet mnie samego do tego, żeby coś ponownie przemyśleć, coś, co wydaje mi się już takie oczywiste.